Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał History Travel. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam no, ciekawą technologię, której nie mogliście, nie mieliście możliwości jeszcze zobaczyć od kuchni. W jednym z odcinków pokazywaliśmy z Pawłem, że faktycznie dron robi oblot nad kwaterą Hochwald, czyli kwaterą esesmańców. W chwili obecnej możemy zobaczyć tego efekty. Efekty pierwszej próby, ponieważ tych prób będzie zapewne kilka. Nie o wszystkich będę Was informować, tylko mm, pokazujemy pierwszą próbę, a w jednym z odcinków pokażemy już taką e, końcową. Natomiast w odcinku tym zobaczycie coś naprawdę ciekawego, bo mnie przeszły ciary, gdy zobaczyłem na jednym z plików to, co na, na co natrafił Paweł.
I teraz tak, dron poleciał, dron wylądował, a było to teraz jakby proste zadanie, żeby zobaczyć, rozpo-, zrobić rozpoznanie z powietrza, jak, na jakim obszarze wykonać tą misję sławenną.
Tak? Dokładnie tak.
Także teraz dopiero Paweł będzie, mając wgląd i po konsultacjach z Dorianem.
Mamy, mamy taki zygzaczek, mamy taki zygzaczek, ale to nam określa zasięg tego przedsięwzięcia dzisiejszego.
Tak.
Teraz czas włączyć komputer, zaznaczyć wszystko, dobrać odpowiednie parametry tego przelotu. No i lecimy. A właściwie leci sam dron.
No i lecimy. Leci sam dron. A my podczas lotu drona porozmawiamy sobie o tym, co zaległe, czyli o Hochwaldzie.
Dokładnie.
No dobra, to działamy.
Gdzie twoje dzieci są? Pasek. Okej. I mamy, i mamy kociołek
Okej, co my tu mamy? Tu już widzę, że wyklepałeś całą tą siatkę.
Dokładnie tak. Misja zaplanowana praktycznie półtorej godziny. Robimy dwa tysiące sześćset czterdzieści dziewięć zdjęć. A i zobaczymy, co potem z tego wyłuskamy, tak? No to dopiero później.
No bo to jest edukacja, edukacja, edukacja. No, słuchajcie, widzowie, to jest no niestandardowe działanie, to nie jest farma fotowoltaiczna czy, czy jakiś inny tam...
Tak jest. Nie do końca wiemy, czego szukamy. Stąd, stąd jest to wyzwanie właśnie, no, dokładnie.
Zgadza się. Nauka, nauka, nie? To będzie nauka i to będzie jeszcze nie raz, nie dwa, będziemy tutaj, <laughs> fajnie mi się mówi, będziemy docierać temat.
No będziemy, będziemy, oczywiście.
I teraz ta każda kreska, którą widzę, to jest jakby linia przelotu.
Tutaj dokładnie tak.
Okej.
Dokładnie tak. Tu jest właśnie każda linia, to jest trasa, którą będzie pokonywał dron autonomicznie.
No i robił zdjęcia w określonym tam interwale. I w ten sposób zbierał materiał do obróbki. Potem sobie to przeanalizujemy, wrzucimy właśnie w odpowiedni soft, który...
Ile to może być takich sytuacji, że będziesz wymieniać akumulatory?
Um, cztery.
Cztery.
Cztery razy.
Okej, jesteś przygotowany na to, żeby w ciągu, tak?
Jestem.
Cztery, nie bez doładowywania?
Jesteśmy tutaj.
Okej.
Dokładnie tak.
No dobra, no to co? To czekamy, aż maszyna ruszy.
Tak jest.
No cóż, misja zaplanowana, zgodnie z planem maszyna zaraz się troszkę tam procesorek rozgrzeje, wystartuje. No i w końcu będziemy mogli porozmawiać na ten trudny temat w zasadzie, bo nie wiemy, czego tam szukać, jak szukać i co to tam na tym obrazku nam pokaże.
Dokładnie.
Ty wiesz, ty wiesz, jak takie obrazki chociaż wyglądają, ja nic nie wiem. Nie totalnie, więc to jest dla mnie, wiesz, moment taki, na który długo czekałem, żeby zobaczyć plik z mapowania kwatery Himmlera, którą pewnie nie, jeszcze niejednokrotnie będziemy podchodzić do niej, żeby...
No tak, tak. Tutaj podejrzewam, że tak. Tutaj zwłaszcza, że ten no, pierwszy raz obarczony był właśnie ryzykiem e, takim, że no, ustawienia powiedzmy były dobierane na oko.
Tak.
Um, no i pewnie będziemy to musieli właśnie optymalizować, dostosowywać.
Co nam pozwoli przy późniejszych kwaterach już jednak docelowo sobie lepiej radzić z tym.
Dokładnie tak. Podejść od tak zwanego strzała i wiedzieć, czego się spodziewać, wiedzieć, jak to powinno być poustawiane.
No, dokładnie.
No ale też będziemy mieli jakiś punkt odniesienia właśnie porównawczy, tak? Czyli coś wyszło, mogłoby pewnie być lepiej, więc będziemy tutaj robić ten, ten, no, tą optymalizację tych ustawień, żeby osiągnąć to, co byśmy chcieli.
Wy, wyciągnąć na maksa, no.
Tak, a być może w ogóle się okazać, że to też może już jest jakiś szczyt, tak, możliwości samej tej technologii. Będzie trzeba może dorzucić lidar na przykład, tak, czyli, czyli skanowanie laserowe, co też może się udać niebawem zrobić, ale no, no zobaczymy, tak, to trzeba, to trzeba wszystko sprawdzić.
Zobaczymy.
To, co, to, co mamy na pewno znalezione, no, znalezione, coś, co widać, jest jasno określone położenie tego, tak, czyli już możemy się tam na przykład wybrać na pieszo i zobaczyć, co to jest, bo być może to jest nic, a być może to jest coś, także
Czas pokaże. Docelowo, no właśnie. No dobra, no zaciekawiasz, zaciekawiasz. No zobaczymy, co tam się maluje w tym pliku wideo.
i poleciał.
Poszło, czyli możemy przejść do rozmów.
Tak jest. Tak jest.
Do twojego magicznego laptopa, który pokaże coś, co nie wiem, może coś z tego zrozumiem, a może nic.
Tak jest.
Dobra, działajmy.
Tak, na ekranie <clears throat> widzimy wszystkie zdjęcia, jakie zostały wtedy zrobione. To jest to u góry. Tak jakby wrażenie dla, dla osoby, która pierwszy raz widzi, może, może odnosić wrażenie, że to jest jakiś dach na przykład.
E, a pod nimi mamy to, co oblatowaliśmy wtedy, tak?
Mhm.
E, to, co można no, dostrzec po takich przelotach, to na pewno to, co wtedy wszyscy widzieliśmy już na filmie.
A czekaj, to już jest schron? Ten, ten, ten?
Tak, to już jest schron.
Widać regularną bryłę tutaj, zobaczcie widzowie.
Dokładnie tak. Może nawet dla podniesienia jeszcze jakości tego obrazu, ponieważ mamy takie piksele.
Ja pierniczę, normalnie ścianę widać.
Zmniejszymy sobie rozmiar piksela. O, jest to wyraźniejsze teraz, tak? Ale to, co potencjalnie...
I słuchaj, ścieżki widać, wszystko widać.
Tak, tak. I możesz to, tak jak mówiłem, obrócić z każdej strony, spojrzeć z różnej perspektywy.
Mhm.
E, ale te czarne miejsca to wynik właśnie tej może no, złej kalibracji przed, przed startem. Dziękuję za obiadek. E, złej kalibracji, złych ustawień właśnie przed misją. No, było to wtedy bardzo na gorąco podejście. E,
I teraz powiedz mi, dobra, mamy czarne plamy, one są jakby niedoskanowane tak naprawdę.
tak, tak, tak.
Za mało punktów było badania, tak?
Zbyt rzadka właśnie była ta sieć ścieżek, którą tutaj widziałeś, jak ustawialiśmy dzisiaj, że była bardziej gęsta.
Tak.
To pozwoli po prostu na, mm, komputerowi oczywiście, pozwoli na znalezienie więcej jednakowych pikseli na tych obrazkach i jako punkty odniesienia po prostu no, uzupełnią.
No mapa się wypełni, no zdecydowanie, ale to i tak wygląda genialnie, bo sam obiekt, który ten akurat obiekt znamy, wiemy gdzie on jest.
Dokładnie tak. Tak.
Jeżeli on by był ukryty gdzieś w jakichś chaszczach, no to dzięki temu, dzięki tej technologii byśmy go bez trudu znaleźli.
Oczywiście, no, na pewno to jest, jak to mówią, taki zwiadowca, tak? Czyli ty musisz iść długo przez niedostępny często teren, a z powietrza widać zawsze więcej. Jeżeli jest to duży obszar, to oczywiście no, latanie z ręki, obserwowanie tego obszaru z poziomu kontrolera może być ułomne troszeczkę, tak? No, w sensie nasza tutaj jakby percepcja, skupienie, ale po zebraniu takich materiałów można właśnie to sobie spokojnie analizować.
Tak.
Możemy sobie szukać jakichś regularności, możemy jakichś sztucznych wzniesień, no, jakichś rzeczy tak naprawdę wystających z ziemi, w cudzysłowie, tak?
Jak zauważyliście, technologia należy do tych naprawdę bardzo ciekawych, również w aspekcie hmm, poszukiwania na przykład ciekawych obiektów em, do wyeksplorowania bądź innych anomalii, na przykład termicznych. Ale to, o czym nie możemy zapominać, narzędzia te nie, wy, nie były wykorzystywane przez nas wcześniej w tak trudnym terenie. Otóż mowa tutaj o terenie nieotwartym, gdzie bunkry stoją w pełni odkryte, mm, <laughs> niczym na polach, tylko mamy tutaj teren gęsto porośnięty lasem, jest to wysoki drzewostan, dlatego też jest utrudnione docieranie światła słonecznego, dziennego do pewnych przestrzeni pomiędzy drzewami, co też odbija się później na jakości takiego materiału. Natomiast wiemy już z Pawłem, że wracamy na Hochwald po to, by poprawić błędy, by zrobić nalot o odpowiedniej porze dnia oraz po to, by zainteresować się miejscem, gdzie wystaje z ziemi prawdopodobnie komin.
Także tutaj no
Czy jest coś w tym pliku, co zwróciło Twoją uwagę?
tak, pokażę to troszeczkę z innej perspektywy, bo oprócz oczywiście e, modeli trzy D mamy coś takiego w formie wypłaszczonej, nazywa się to ortofotomapą, tak fachowo. E, I to jest tak jakby połączenie wszystkich zdjęć, wrzut z góry, w płaski obraz w zasadzie, ale mm, na którym no, widać potencjalnie mm, zarysy obiektów, czy no, rzeczy właśnie, które mogą wzbudzić taką ciekawość. To jest ortofotomapa, czyli wrzut z góry z wszystkich ujęć, jakie wtedy wykonaliśmy. No niestety nie możemy na niej zajrzeć sobie z boku, tak jak widzieliśmy to przed chwilą na modelu trzy D, ale patrząc z góry i szukając obiektów, które mogą wzbudzić zainteresowanie, mamy...
Namierzamy miejsce i słuchajcie, ja nie będę ukrywać, przed momentem mignął mi ten punkt i namalował mi się uśmiech na twarzy.
Jest...
Zresztą Paweł też jest uśmiechnięty, a Marek jest, no tak kurczę, zaintrygowany tym, co zaraz zobaczy.
Tak.
Co pokazał zagajnik?
Dorian wtedy prosił o przelot nad obszarem, takim właściwie chyba niedostępnym tak na, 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 na to.
No, poszukiwawczo nie.
Tak. No i to zrobiłem. No i po właśnie tej analizie ortofotomapy rzucił się w oczy taki obiekt. Wygląda to, przypomina to komin.
Przypomina to komin i generalnie kominy miały podziałki na cztery.
Dokładnie, a tu dookoła widać, Mhm.
Widzisz, Piotrek?
dookoła widać a, jakieś suche gałęzie, suche kłody i coś z tego tutaj wystaje. Tak jak mówiłem, niestety trzy D tego tak nie widać, to na ortofotomapie dopiero się objawiło. No, ale gdybyśmy może powtórzyli, mieliśmy, mielibyśmy okazję powtórzyć te skany, zrobić właśnie to gęściej,
I już wiedzieć, na, na co polujemy.
na co patrzeć, a nawet podlecieć tam bliżej, tak?
Tak.
Bo widać, że jest to dosyć otwarta przestrzeń mimo wszystko, mimo że tego zagajnika, tak? Tam podejrzewam, że tym dronem mógłbym się zbliżyć dość, dość nisko i zerknąć bliżej.
No, zdecydowanie.
Tak.
Powiem tobie, że w tej chwili, w tej chwili wszelkie twoje działania, jakie tam wykonałeś, to tak naprawdę to, co teraz zobaczyliśmy, tak eksploracyjnie, poszukiwawczo, wiesz, badawczo w terenie, to jest gruba sprawa.
Mhm. Tak, bo tego na pewno tak łatwo nie dostrzeżesz idąc, gdybyś nawet tam chodził, tak?
Wiesz co, ja tam dronem po prostu zwykłym latałem i nie widziałem czegoś takiego, nie?
A, okej. No widzisz, tak, no.
Zdjęcie, zdjęcie wykonane nawet bardzo dobrym dronem pojedyncze jest płaskie mimo wszystko, tak? A tutaj mamy możliwość właśnie złączenia tych wszystkich zdjęć z różnych kątów.
Tak.
No, mimo że to też jest ortofotomapa, czyli rzut z góry, ale dzięki tym ujęciom dookoła zobacz, jak wygląda bunkier.
No widać, że on jest przestrzenny bardziej, nie?
Tak, że to jest, że to jest tak, że ma głębię, tak? Tutaj to, to co widzisz. No, ale ten obiekt, tak, to się rzuciło bardzo szybko w oczy.
I faktycznie, do, na dobre rzeczy zwracasz uwagę. Powalone drzewa jakby nie mogły się ukorzenić.
Dokładnie.
Mm, fragmenty być może jakieś, jakiegoś betonu, żelbetu.
Tak to wygląda.
Może tam zalega jakiś obiekt, który też został wysadzony, a może jest nieruszony. Komin?
No.
Ciekawe.
No tak. I to...
Niezależny obiekt, który musiał się ogrzać przykładowo.
I, i, i wiesz, i szczerze powiedziawszy, koszt, jakby nakład pracy, zasobów, to było trzy godziny. Po oczywiście samym oblocie, tak?
Tak.
Po prostu uruchamiasz oprogramowanie, które generuje ci ten obraz, e, czy to w trzy D, czy to w płaskiej formie ortofotomapy, ale nie musisz za specjalnie się tutaj nad tym głowić.
Ale słuchaj, Paweł, no, wydawałoby się, że ten trójwymiar, że on tu powinien zrobić największą robotę. A tu tak naprawdę ta ortofotomapa, to ona to wyciągnęła.
Zrobiła większą? Tak, zrobiła większą, ale trójwymiar, dlatego wyszedł powiedzmy może nie słabo, ale nie tak do końca, to to, że właśnie były błędy tych, tych.
Błędy, to światło, yy, wiemy co poprawiać, wiemy po co jedziemy jak coś.
Tak, tak. No. Wiemy, co poprawiać i myślę, że tutaj właśnie, no, w ogóle w tych terenach najlepiej się zda lidar, ale mi też bardzo by zależało na tym, żeby mimo wszystko próbować na podstawie zdjęć, bo lidar sam w sobie jest bardzo drogi i mało dostępny, a gdybyśmy może opracowali metodę, czy sposoby kalibracji i tak dalej, to wielu poszukiwaczy mogłoby tak samo wykorzystać to nawet niekoniecznie przy użyciu aż tak profesjonalnych dronów, tylko taki tam Maviczek za powiedzmy dziesięć tysięcy złotych, do, o, o takim, takim większym, ale te no, dziesięć tysięcy to nie jest siedemdziesiąt załóżmy, czy nawet czy sto pięćdziesiąt w przypadku takiego już jak mamy lidar właśnie, jakieś dodatkowe czujniki, e, więc jest już na pewno dostępniejszy gdzieś, gdzieś, gdzie no, byłaby taka możliwość, tak?
No. Dwa i, dwa i pół, nie, to mówisz już takim troszkę grubszym. No nie jest siedemdziesiąt, zgadza się. No tak.
Więc um, jak najbardziej chętnie się tym wszystkim podzielimy.
No powiem tobie, że... Zobacz, jakie niespodzianki wyrosły, tak?
Tak, no sam przelot trwał tam trzydzieści minut wtedy.
Tak.
Po trzydziestu minutach oczywiście, no potem te trzy godziny obróbki na spokojnie w domu. A mamy jakiś efekt. Tak naprawdę, no zrobiliśmy to, tak, zrobiliśmy to, zrobiliśmy tak naprawdę w czasie połowy zmiany przykładowo pracy gdziekolwiek.
Mamy efekt. Mamy coś, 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 coś o regularnym kształcie. Tak.
Także tutaj to nie jest naprawdę duży zasób wykorzystany, żebyśmy naprawdę dużo już, już osiągnęli.
Czyli w zasadzie w tej chwili czekamy na efekty, jakie nam wyjdą z tutaj z kwatery Lammersa w Dębieli.
Tak, a, ale tam chętnie wrócę.
Ale tam się
Do zobaczenia na
Nawet na dłużej.
ustawimy. Co?
Nawet na dłużej, na po prostu zaplanować to tak, żeby faktycznie przeczesać to No, pod różnymi kątami, więc...
Dobra, Paweł, odkładam lustrzankę i rozmawiamy dalej, bo, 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 bo mam coś do zaproponowania, jeżeli chodzi o terminy.
No okej. Okej.
Dziękuję serdecznie za obecność w tym odcinku. Zapraszam do sekcji komentarzy. Kto nie zostawił subskrypcji, tego zapraszam do zostawienia suba, ponieważ niebawem kolejne wyniki z skanowania. Tym razem kwatery Wendula, w której realizowany był obecny materiał, w którym spotkałem się z Pawłem.